Nazywam się Michał Janik, jestem pszczelarzem. Odkąd pamiętam, w naszej rodzinie były pszczoły. Hodował je mój pradziadek, dziadek, tata, teraz ja. Mam pasiekę, która liczy ponad sto dwadzieścia rodzin pszczelich i jeśli przyjąć, że w jednym ulu jest od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy pszczół, śmiało można powiedzieć, że mam pod swoją opieką ponad sześć milionów owadów. Jest to moje hobby, które przerodziło się w pasję. Pracę pszczelarza można podzielić na dwa etapy. Pierwszy, taki bardzo intensywny, trwa od kwietnia do końca sierpnia i drugi, który trwa całą zimę, jest to okres przygotowawczy. W tym czasie możemy sobie podreperować ule, możemy przygotować sprzęt do nowego sezonu, jak i możemy konfekcjonować i sprzedawać miód. Natomiast ten intensywny okres letni polega na ciągłym przeglądaniu rodzin pszczelich, na takim dopasowaniu wielkości ula, aby nie ograniczać ich w rozwoju i aby spełnić warunki, w których pszczoły czują się najlepiej. Większość moich pasiek zlokalizowana jest na terenach wiejskich. Współpracuję z lokalnymi rolnikami. Oni udostępniają mi swój teren, gdzie mogę postawić swoje ule. Korzyścią dla nich jest to, że plony mają zwiększone nawet do dwudziestu procent. A dla moich pszczół korzyścią jest to, że mają bardzo blisko w zasięgu swojego lotu rośliny miododajne. Pszczoły to nie tylko miód. Mamy różnego rodzaju pyłki. Żółty, głównie z mleczy, z rzepaku, fioletowy, facelia, biały, babka lancetowata, akacja. Pozyskujemy również kit pszczeli, pierzgę i wosk. Wosk pszczeli po przetopie możemy wykorzystać do odlewu różnego rodzaju świec, które paląc się jonizują powietrze. Pszczoły możemy hodować wszędzie, tak? No oprócz pustyni, bo tam nic nie rośnie, tam niczego nie ma. Natomiast w miastach mamy pasieki, w centrach miast, w bardzo skupionej aglomeracji, gdzie mamy sam beton, a pszczoły i tak nam przyniosą coś miodu, bo mamy jakieś parki, mamy jakieś rośliny na balkonach, mamy jakieś ogródki działkowe. Z tych miejsc pszczoły również nam przyniosą nektar. W sezonie do jednego ula zaglądamy średnio raz na dwa tygodnie, ale z doświadczenia wiem, że im mniej razy będziemy pszczołom przeszkadzać, tym dla nich jest to lepsze. Podczas przeglądu zwracam uwagę na, czy jest królowa, matka pszczela, jakiej jakości jest jej czerw, czyli larwy, z których wyklują się młode pszczoły, czy jest odpowiednia kubatura ula, przestrzeń na rozwój danej rodziny i w miarę potrzeby taką przestrzeń muszę im udostępnić, czyli poszerzam, powiększam ul.
Jeśli stwierdzimy, że w ulu jest już dość miodu i ten miód jest dojrzały, czyli ma odpowiednią zawartość wody, oznacza się to tym, że pszczoły ramkę z miodem poszywają za sklepem woskowym. Wtedy mamy pewność, że ten miód ma poniżej dwudziestu procent wody i taki miód już jest dojrzały, który możemy zabrać do pracowni i tam odwirować. Pszczelarzem można zostać po ukończeniu nauki w szkole branżowej, technikum lub na kursach kwalifikacyjnych w zawodzie pszczelarz lub technik pszczelarz. Aby uzyskać tytuł zawodowy, zdaje się egzamin państwowy. Ja ukończyłem technikum pszczelarskie, ale na tym nie poprzestałem. Dodatkowo podnoszę swoje kwalifikacje, biorąc udział w kursach i szkoleniach. Dzięki kursom i szkoleniom zdobywam nową wiedzę oraz podpatruję nowoczesne rozwiązania technologiczne, jakie pojawiają się w branży. A wszystko to dla dobra pszczół, a co za tym idzie poprawy jakości miodu i produktów pszczelich. Aby pracować w pasiece, trzeba to nie tylko potrafić, ale także lubić, kochać. Często zdarza się, że pszczelarstwem interesują się ci, którzy złapali bakcyla od bliskich, tak jak było to w moim przypadku. Pasieki czy gospodarstwa pszczelarskie to często rodzinna działalność przechodząca z pokolenia na pokolenie. Mówiłem o sprawach technicznych, o kursach, o szkoleniach. To bardzo specyficzna praca, wymagająca dużej uwagi, koncentracji, ale najważniejsza w tym wszystkim jest miłość i pasja do tych wspaniałych owadów.